W dzisiejszym odcinku z Pet Simulatora mamy naprawdę dużo roboty, bo po pierwsze musimy w końcu trafić tego zakichanego Huge Lucky Peta, bo na niego jest naprawdę duża szansa, a ja go jeszcze nie trafiłem. A po drugie, dzisiaj chciałbym wykorzystać ten trade terminal, który oczywiście jest na Trade Plazie, do zarabiania, bo jest kilka naprawdę mega mocnych metod na zarabianie gemów dzięki temu trade terminalowi i dzisiaj musimy też to wszystko sprawdzić. Ale tym oczywiście zajmiemy się później. Na początku chciałbym wam coś pokazać tutaj właśnie w tym Lucky Worldzie, ile udało mi się zarobić coinów. No jeżeli chodzi o coiny, to mamy trzy i pół biliona i dzisiaj chciałbym zarobić tego jeszcze więcej, bo dzisiaj plan jest taki, żeby całą noc to jajko tutaj otwierać, bo tutaj szansa na huge'a jest jeden do siedemdziesięciu dwóch tysięcy, oczywiście ze wszystkimi boostami, a więc no jest naprawdę duża, jest chyba w ogóle największa, jaka kiedykolwiek była, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że większa mogła być tylko i wyłącznie z tym Error Catem, który był na Prima Aprilis, których jest mega dużo. A więc myślę, że jakbym na całą noc to jajko zostawił, to udałoby nam się trafić przynajmniej jednego huge'a, bo tu mamy dwa huge do trafienia. Tylko na początku właśnie musimy sprawdzić, ile potrzebuję coinów, żeby całą noc otwierać. A więc na starcie pójdźmy sobie na The Void, żeby oczywiście odpalić sobie tutaj lucka, no bo kto wie, może po chwili tego huge'a trafimy i pootwieramy właśnie przez tak piętnaście minut. W sumie to odpalmy nawet więcej. No i wróćmy się właśnie tutaj i zobaczymy, ile mi coinów zjedzie po piętnastu minutach. Robię screena, ile tego mam i zobaczymy, ile przez piętnaście minut stracimy tych coinów. Tylko jeszcze bym sobie tego lucka odpalił. No i dobra, i niech to się otwiera przez piętnaście minut teraz. I przez jakieś piętnaście minut zjechało mi sto osiemdziesiąt pięć milionów waluty, a więc żeby otwierać całą noc, potrzebujemy siedem przecinek cztery biliona, czyli dwa razy tyle, ile mam. I w ogóle jeszcze tutaj jednego upgrade'u nie zrobiłem, tylko zobaczymy, ile zajmie mi uzbieranie jakiejś większej ilości, bo jeżeli długo, to nie będę tego tutaj robił, bo jakby jeden pasek już na pewno niewiele da, a nie chce mi się nie wiadomo ile na tym siedzieć. A więc teraz plan jest taki. Idziemy na spawna, oczywiście pety odpal, może huge'a w sumie trafiłem, zobaczmy tutaj, czy na czasie coś jest. No niestety nie ma, tylko tyle, że Traveling Merchant się zrespił, że ktoś sobie Titanica trafił na jakimś tam serwerze gdzieś. Dobra, ale teraz robimy to tak, muszę porozwalać więcej owoców, bo te owoce sporo dają. Jak będziemy mieć dużo owoców, to odpalam friend boosta jakiegoś i farmimy te coinsy. Zobaczymy, ile zajmie mi wyfarmienie, chociaż nie wiem, biliona coinów, żeby nie siedzieć też nad farmieniem tych owoców kilka godzin. Później farmimy tą walutę i idziemy na Trade Plaza, bo na Trade Plazie też jest mega dużo roboty oczywiście. Dobra, i po jakichś dwudziestu minutach udało nam się sporo tych owoców wyfarmić, tyle, że spokojnie mi wystarczy. Jeszcze muszę sobie ogarnąć jakiegoś friends boosta i bierzemy się za farmienie coinów. Tylko musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Oczywiście musimy wysłać Huge Peta zwycięzcy konkursu. No i konkurs na podpisanego Huge Peta wygrywa ta osoba tutaj, ale no tak jak mówię, nie martwcie się, bo dzisiaj jest kolejny konkurs. Dzisiaj jest konkurs na Huge King Cobra. Dokładnie taką jak tutaj, a my wysyłamy podpisanego peta tutaj osobie, którego oczywiście wygrała. No i Huge Pet trafia do tej osoby oczywiście. I w sumie na szybko też możemy mailboxa sprawdzić, bo tam jest kolejny prezent dla was i bierzemy się za robienie reszty rzeczy, bo mamy jeszcze dużo roboty. Tutaj oczywiście dziękuję wam za te wszystkie prezenty, tych mi trochę high giftów się zbiera, może jakiś taki duży opening zrobimy. Tutaj ktoś chce, żeby na odcinku otworzyć, to sobie to otworzymy. Oczywiście tutaj duck, tutaj takie peciki płatne przydadzą nam się, ale tutaj ktoś chce, żeby podpisać, no jakby no Niestety nie mam opcji podpisywania, więc nie mam jak podpisać peta. Taki podpis Holix to sam sobie ktoś może dać i na to samo mu wyjdzie. I tutaj w ogóle ktoś tipa nam dał, żeby kupować ekskluzyw jajka na zwykłych trade plazach. W sumie zobaczymy, może to jest dobry sposób, bo na trade plazach zwykłych ludzie często taniej wystawiają jajka, bo tam nie ma tylu bogaczy i nie są w stanie za tyle sprzedać. No ale oczywiście dziękuję tutaj za te wszystkie pety Natanowi, za bilion, tutaj dziękuję, tutaj mamy takie jajko i też ktoś chce, żeby na odcinku otworzyć, no dobra, to od Darka otworzymy tutaj takie jajko. No i tutaj pozdrawiam Astro, tutaj pozdrawiam Filipo oczywiście i bilion gemów też na wysłał, więc dużo. No i tutaj pozdrawiam Szymka i tutaj każdą inną osobę też pozdrawiam, która chce, żebym ją oczywiście pozdrowił i tutaj dwa i pół biliona, ale tutaj zahashtagowało, a więc no nie wiem, odeślę tutaj osobie po prostu, ale tutaj zobaczcie, jakiego macie peta na konkurs. Też naprawdę mega mocnego peta, nawet droższego niż tamten, tylko tamten miał podpis, a więc tamten finalnie był droższy, a więc no tutaj od umięśnionego bekona mamy takiego peta na konkurs, a więc no też będzie na konkurs w przyszłym filmie, bo teraz jest konkurs oczywiście na kobrę. No ale tutaj oczywiście każdą osobę pozdrawiam, tutaj ktoś chce pięćset milionów, no dobra, to tyle mogę dać, to jest normalna cena, a więc za tyle oczywiście mogę kupić. Tutaj pozdrawiam Face Mongralo, tutaj oczywiście dziękuję wam za te wszystkie darmowe ekskluzywy, bo nam się to przyda. Myślę, że już chyba z trzy jajka może zrobimy, zrobimy w sumie sobie to. Tutaj jeszcze Zak nam bilion wysłał, więc również dziękuję za ten bilion. Tutaj Stasix nam wysłał trochę darmowych, nawet dużo tego wysłał, więc też oczywiście dziękuję za te wszystkie tutaj darmowe. O i tutaj Kacper nam płatnego takiego wysłał. Dobra, w dzisiejszym filmie myślę, że może zrobimy sobie darmowe i płatne w sumie, bo tego sporo się już uzbierało. Dobra, ale sklejmujmy sobie to na szybko, zobaczymy, ile będzie mieć punktów i bierzemy się za całą resztę, bo jeszcze trochę roboty w dzisiejszym filmie jest. Dobra, i zobaczmy, ile mamy płatnych ekskluzywów do oczywiście jajka. Mamy pięćdziesiąt osiem, dobra, to jeszcze trochę będzie trzeba dokupić na Trade Plazie. Na tych ekskluzyw petach też myślę, że da się teraz zarobić, bo da się je pewnie znaleźć taniej dzięki temu trade terminalowi. Dobra, ale teraz plan jest taki, muszę sobie ogarnąć Friends Boosta, farmimy jakoś dużo coinów i idziemy w końcu na tą Trade Plazę testować sposoby na zarobek. Dobra, wszystko ogarnięte, Friends Boost ogarnięty i tak się w ogóle zastanowiłem, że na tym update'cie da się tak naprawdę otwierać osiemdziesiąt jajek naraz. Na przykład możecie sobie, nie wiem, skorzystać z telefonu, tabletu, komputera, Microsoft Store i tak dalej, żeby odpalić kilka Robloxów i możecie nawet do osiemdziesięciu jajek naraz otwierać, jak kilka Robloxów macie po prostu odpalonych i wszystkie na przykład rozwalają na tym samym serwerze jajka, to w jednym momencie może wam się nawet otwierać do dziewięćdziesięciu sześciu jajek naraz. Jakby ktoś tak zrobił, to mógłby naprawdę dużo na tym zarobić. Napiszcie, czy ktoś z was tak próbował, ja nie próbowałem, raczej nie będę próbował, mi się nie chce na tyle kont otwierać tych jajek, ale jak ktoś by tak zrobił, to myślę, że mógłby dużo na tym zarobić. Jakby rozwalał na kilka kont jednocześnie jeszcze, to te wszystkie bloki mega szybko by szły, no i to mogłoby być ciekawe. Same dosłownie chwilę, moment nabiłem tysiąc pięćset punktów, ale dobra. W farmie pół godziny, zobaczymy, ile w pół godziny mi się coinów uda zdobyć. Dobra, i w sumie trochę dłużej to zajęło, ale mamy pięć przecinek pięć tryliona, a więc całkiem sporo jeszcze trochę na pewno dofarmimy, żeby całą noc otwierać, ale teraz pójdźmy na Trade Plaza. Tylko to musimy pójść w sumie na normalną Trade Plazę. Na normalnej Trade Plazie powinno to działać, tylko no jak zwykle jakieś bugi są.
Nie da się pójść na normalną, dobra, to jeszcze raz muszę wbić. O, teraz mi się wszystko sfrizowało, możemy sobie popatrzeć tak z bliska na te huge pety tutaj wszystkie. Dobra, jesteśmy na tej normalnej trade plazie, jak widzicie tutaj nie ma zbyt dużo bogatych ludzi. Tutaj na tej trade plazie w ogóle jest tylko kilka osób, które mogłyby sobie kupić jakieś ekskluzyw jajko, a więc na takich trade plazach właśnie może być taniej. I na przykład tutaj widzicie za dwanaście przecinek dwa biliona jajko. To jajko da się sprzedać za trzynaście, ale my chcemy jeszcze tańsze, my chcemy takie, nie wiem, po jedenaście i tak dalej. I właśnie to możemy zrobić dzięki temu terminalowi, bo to powinno działać tak, albo w sumie jeszcze lepiej. Mam jeszcze lepszy pomysł. Wrzućmy sobie wszystkie moje huge do banku i wtedy nie będziemy tepać w ogóle na Pro Trade Plaza, tylko będzie nas tepać po normalnych Trade Plazach. Dobra, i wszystkie moje huge są tu, no i mamy tylko gemy, ale gemy nie wliczają się oczywiście i będzie nas tepać tylko po normalnych Trade Plazach i szukać nam właśnie takich jajek po normalnych trade plazach. Przejrzę tak z dziesięć piętnaście trade plaz, zobaczymy, czy coś znajdziemy taniej, bo to działa tak, że na przykład zobaczcie, tutaj są po osiemnaście przecinek dziewięć. Idziemy sobie znowu tutaj, klikamy, żeby znowu nam wyszukało i wyszukuje nam zupełnie inny serwer. Dobra, powiem wam, że taniej niż to nie widzę, ale to się opłaca kupić na przykład, bo te jajka spokojnie jesteście w stanie sprzedać za trzynaście bilionów, czyli na takim jajku macie czterysta milionów zarobku, a patrząc na to, że w ciągu, nie wiem, dziesięciu minut jesteście w stanie przejrzeć z piętnaście trade plaz, no to możecie na tym sporo zarobić, tylko tutaj, kurczę, ta osoba traduje i nie jestem w stanie tego kupić. Dobra, kupiliśmy to drugie. Jakby na budkach najtaniej są po trzynaście, a zobaczcie, że one na aukcji schodzą za dwanaście osiem, nawet na, na aukcjach taniej się sprzedają te rzeczy. Nie wiem, przydałoby się trochę kupić tych jajek, bo jeszcze inny sposób mam, ale na początku tych jajek chciałbym trochę kupić. I powiem wam, że też mega dobrą opcją jest to, że za każdym razem na inną trade plazę mnie wrzuca, jak sobie tutaj klikam. Nie ma czegoś takiego, że dwa razy na tą samą trade plazę mnie wrzuca. Dobra, i tutaj kolejne sobie kupiłem za dwanaście i pół. Już mamy trzy jajka. Myślę, że spokojnie po trzynaście i pół jestem je w stanie sprzedać na Pro Trade Plazie. Powiem wam, że dużo ludzi to z tymi jajkami już wyczaiło, ale mam jeszcze jeden sposób, jak ten nam się skończy, tylko tutaj coś widzę. Oj, oj, tu tanio widzę. Po dwanaście sześć to też się opłaca. To też sobie kupmy. Tak możemy dwieście bilionów tu w sumie zainwestować. Zobaczymy, czy nam się to zwróci. I tutaj na przykład zobaczcie, że gościu kupuje po trzynaście i pół, a tutaj budkę obok po dwanaście i pół stały. Tutaj zobaczcie, jakiś John John Santa kupuje sobie po trzynaście i pół. Dobra, powiem wam, że z tymi jajkami już dużo osób tak robi, że szuka tych jajek taniej i je kupuje. Udało mi się kupić chyba dwanaście jajek, jak dobrze policzyłem. Teraz drugim sposobem jest kupowanie tych Marshmallow Agonii Easter Dominusów maksymalnie po trzydzieści osiem, bo jest spokojnie da się sprzedać za trzydzieści dziewięć czterdzieści bilionów. I tutaj właśnie też zaczniemy od normalnej trade plazy, bo wydaje mi się, że na normalnej trade plazie też ich trochę może być, a tutaj no jakby po prostu mniej ludzi ma na to budżet, żeby to kupić, aniżeli na przykład na takie jajka za dwanaście bilionów. A więc szukam jakichś dobrych ofert teraz na te Dominusy. No i tu na przykład mamy za trzydzieści osiem. Spokojnie sprzedam go za trzydzieści dziewięć, a więc kupujemy sobie go za trzydzieści osiem bilionów. Jakby no to jest tylko bilion zarobku, może dwa, może za czterdzieści w jakiś sposób by się sprzedał. Za trzydzieści dziewięć na luzie, ale za czterdzieści możemy trochę się pomęczyć. Ale teraz postaram się znaleźć taką jeszcze tańszą ofertę, nawet za trzydzieści siedem bilionów, bo to w sumie była pierwsza Trade Plaza, na którą poszedłem. I zobaczcie tutaj drugą Trade Plaza, trzydzieści siedem przecinek dwa. Spokojnie za trzydzieści dziewięć to się sprzeda, a więc też kupujemy. Dobra, i jeszcze jednego takiego musimy znaleźć w, w mega dobrej cenie. Ten w sumie już był w naprawdę dobrej, trzydzieści siedem dwa, to jest git, ale spróbujmy jeszcze taniej znaleźć. Dobra, na razie więcej Easter Dominusów nie widzę, zróbmy teraz tak. Wyjmijmy sobie wszystkie huge oczywiście z banku i idziemy na Pro Trade Plaza spróbować sprzedać te jajka, no i te dwa Dominusy. Zobaczymy, czy uda nam się na tym zarobić. I patrzcie na przykład tutaj na Pro Trade Plaza, jak to wygląda. Dosłownie wbiłem przed chwilą i tutaj gościowi po trzynaście przecinek dziewięć kupują ekskluzyw jajka, a więc wystawmy sobie po trzynaście przecinek sześć B. dwanaście sztuk. Zobaczymy, czy ktoś sobie to kupi. Jakby i tak na każdym zarobimy ponad bilion. Zobaczmy, czy tutaj może są jakieś Easter Dominusy. Tutaj ten gościu tak dosyć dużo tych jajek kupuje. Dobra, zobaczmy, czy znajdzie moją budkę. Ja tutaj mu ładnie wystawiłem po trzynaście przecinek sześć. No halo, proszę bardzo, tutaj, tutaj pan się kieruje w tą stronę. Tutaj są jajka dla pana. No i zobaczmy, czy sobie to kupi. No i tutaj pisze, że po trzynaście, żeby je wystawić. Ale jednak zmienił zdanie i kupuje po trzynaście sześć. No to niezły gościu. Mówi do mnie, żeby je wystawić taniej po dwanaście i pół, za tyle wszystkie kupi. A jednak zmienił zdanie i tak po trzynaście sześć sobie kupuje. Ale w sumie wszystkich nie kupił, tylko kupił trochę. Dobra, ale jeszcze dostawmy w takim razie tutaj te dwa Easter Dominusy. No i niech to sobie tak postoi trochę, tylko kurczę, no tutaj gościu, no nie, no najgorsi, najgorsi są tacy ludzie. Po dwanaście i pół wystawił obok. Co za gościu. Dobra, mam nadzieję, że mi to i tak zajdzie. Niech to sobie tak postoi nawet z pół godziny, a ja sobie tutaj pobiegam, popatrzę, czy nie ma jakichś ciekawszych ofert. Dobra, i powiem wam, że te jajka trochę taniej wystawiłem po trzynaście. Trochę to zajęło, ale ktoś sobie to tutaj w końcu skupuje. Jakby na każdym takim jajku i tak mamy pół biliona zarobku. Do tego tutaj ta osoba kupiła Dominusa jednego, a więc na Dominusie mamy jeden przecinek osiem biliona zarobku. Dobra, zobaczmy, czy kupi tego Dominusa tutaj ta osoba. No jakby ona tutaj wszystko mi kupuje. No zastanawia się, czy kupić tego drugiego Dominusa. No ja bym kupił. Albo czekasz, jej dostawimy jajka, tylko jajek już niestety nie mam więcej. Dobra, no ale jak widzicie, idzie na tym fajnie zarobić, jak sobie na tym terminalu właśnie szukacie taniej rzeczy. Jeżeli wiecie, że na przykład powiedzmy jajka sprzedadzą wam się za trzynaście, no to za dwanaście i pół warto kupować, bo na każdym takim jajku macie pięćset milionów zarobku. Tak samo z tymi dominusami. Je spokojnie da się sprzedać za trzydzieści osiem bilionów, a za trzydzieści dziewięć muszą trochę postać. Czyli tak do trzydziestu siedmiu i pół możecie sobie spokojnie kupować te dominusy. I tak naprawdę z Hellrockami i wszystkimi innymi petami jest w sumie podobnie. Dobra, niech sobie jeszcze postoi ten Dominus, zobaczymy, czy on zajdzie. Dobra, tego jednego Easter Dominusa sprzedamy później, teraz już jest późna godzina, więc robimy to tak. Odpalamy tutaj boosty i niech się to otwiera na tym jajku w taki sposób, żebyśmy też rozwalali te bloki. Myślę, że w taki sposób, gdzie to ustawione, to tutaj jeszcze dodatkowo będę sobie klikać. Tylko pety muszę jakieś założyć. No i niech to się tak rozwala. Miejmy nadzieję, że trafimy chociaż jednego lucky. Dobra, i otworzyłem za wszystko, rozwalałem lucky bloki, czyli otworzyłem tak naprawdę jeszcze więcej i za to wszystko huge peta niestety nie trafiłem. Nie wiem, powiem wam, że ja to mam naprawdę gigantycznego pecha. Może w kolejnym filmie nam się uda, wy koniecznie sprawdźcie film z drugiego kanału i do następnego.